Dzisiaj w szkole nasz Kacperek miał sweterek w śliczny serek. Serkiem także miał kanapkę, serek miał w zeszycie w kratkę. Pani patrzy na Kacperka, a on szlocha, cicho stęka. Serek rano był z masełkiem, teraz jest na każdej ręce. Każda kratka już jest w serku, jest na dłoniach, na sweterku. Spadło trochę na spodenki, do piórnika małej Lenki. Na podłodze są kawałki, są na włosach Ani, Hanki. Pani wzdycha i podchodzi, o co dziś z tym serkiem chodzi? Wczoraj serek był na chlebku, razem z szynką, z kalarepką. Dzisiaj wypadł wprost na Zosię, na Piotrusia i Małgosię. Trochę serka na suficie, czy on tam był całe życie? Leży też na pani biurku, trochę widać na podwórku. Co się stało z tą kanapką, taką kolorową, gładką? Mama dała trochę serka, potem jeszcze siostra Werka. Brat dorzucił, bo nie lubi, zaraz po tym jak się zbudził. A Kacperek cicho szepcze, tata mi dołożył jeszcze. Miała być z szynką kanapka, ale wpadła dziś sąsiadka. Lubi boczek, lecz bez serka. Dała serka, więc w plasterkach.